Yo, yo, siema, kogo ja widzę? Najlepszego widza na świecie. Dupa wylizana, możemy lecieć dalej. Słuchajcie, dzisiaj gramy półfinał Pucharu Niemiec. To jest najcięższy mecz w tym Pucharze Niemiec, bo no, na pewno finał będzie łatwiejszy, ale nie tylko to mnie dzisiaj fascynuje, bo nawet nie wiem, czy nie bardziej mecze reprezentacji Polski, które gramy o coś, to nie są mecze towarzyskie, to są eliminacje do mundialu. Także też na mundial byśmy chcieli oczywiście pojechać, bo prawdopodobnie będzie to tylko nasz jedyny mundial, więc szkoda by było stracić szansę. Euro już było, no i zakończyło się standardowo. No dobrze, no to co, wybierzemy sobie jakieś cieszynki. Ja tutaj już wyhaczyłem komentarz użytkownika GK. Wcale nie chodzi o to, że ma FC Barcelonę na awatarze. Chodzi o to, że ma 3 łapki w górę, teraz już 4. W sumie nie wiem, czy sam sobie dał, czy skąd to nie ma, ale wybrał numery 20 i 26, więc sobie je damy. Szósty dzień czekania, jak Stachu wygra Ligę Mistrzów. O kurwa. Okej, 20 to jest gryzienie się w rękę, taki trochę wampirek. Te liczby są obydwie obok siebie, to będą nasze cieszynki oczywiście też na eliminację, jeżeli tam uda się w ogóle strzelić gola, a ta cieszynka to jest, nie wiem, całowanie klubu? Nie jest zła. No więc tak wygląda drabinka w DFB Pokal, czyli Pucharze Niemiec. Po jednej stronie Bayern i Borussia, po drugiej Köln i Werder Brema. No i tutaj myślę, że Köln byłby fajnym przeciwnikiem. Tam oczywiście gra Kamiński, także Polak by też był. No a to, że rozjebiemy Bayern Monachium, to akurat jest oczywiste. Kto ogląda serię, ten wie czemu. Nie no, słuchajcie, wcale nie jest tak, że podchodzę do tego meczu jako wygranego. Jak dobrze wiecie, w pucharze lubią różne rzeczy się dziać i mimo, że nawet Bayern mógłby być w lidze najgorszy, to tutaj może ma wygrać i ma szansę. Liczę na dobre spotkanie, ale też na zwycięstwo. Lecimy. No dobra, finał to nie jest, ale tak trochę się czuję, jakbym grał finał właśnie. Że ten mecz dzieli nas tylko od pucharu. Ja się tu tak nakręcam, a nie fajnie będzie, jak faktycznie przejebiemy to. Bądźmy dobrej myśli. O, mamy pierwszy strzał, no ale Kobel. A nie, to jest Kobel? To nie jest chyba Kobel. O kurde. O, dobra, no to jest brama, musi być. O kurwa, co to? Miało być podanie na pustą, ale to nie koniec. A jednak koniec. Dobra, za łatwo by było. Aj, ale zobaczcie, u nich Neuer broni, a u nas kto? Aleksander Meyer. O, panie, no prawie tutaj był samobój, chociaż jeszcze jest szansa. A ma swoją okazję Bayern. O, będzie nawet powtórka tego, zobaczmy, co tu się wydarzyło. Kurde, nie było widać. Na razie Stachu Jones w swojej gablocie ma zapisane Mistrzostwo Francji, Super Puchar Francji, no i w sumie tyle. Pucharu Francji nie udało się wygrać, choć bardzo chciałem, ale z tymi pucharami to zawsze jest problem. Niezbyt satysfakcjonujący mecz.
O, dobre, teraz podanie Jones, uwaga Jones! Jest bramka, 1-0, świetna akcja i Stachu oczywiście otwiera wynik spotkania, bo kto inny? I pocałował klub Borussii Dortmund, chociaż trochę to się nie zgadza. <laughs> O, i kibice będą mnie rugać po tym sezonie, bo ja tu nie zamierzam więcej siedzieć raczej. Raczej szykuje się przystanek Juventus, ale to są myśli na razie. Nie odbiegajmy w przyszłość. Na razie jesteśmy tutaj i gramy półfinał i wygrywamy. Kto by się spodziewał? Nie no, chujowy ten Bayern. Tak naprawdę to ja nawet Le Mans ich robiłem. No i znowu akcja, nie ma spalonego. Neuer daleko od swojej bramki, a Stachu już wchodzi w pole karne i prawie mamy 2-0, ale tutaj zablokował dobrze obrońca. No i teraz jest coś, na co wszyscy czekali, czyli rzut rożny i 2-0. Faktycznie bliżej bramkarza, ktoś napisał w komentarzu, żeby bliżej bramkarza wrzucać i to podziałało, <laughs> bo jest od razu gol. I tutaj Job Bellingham, bardzo dobra wrzuta. I cóż, no jest jak jest. No zobaczmy co teraz, fajna klepka, ale ładnie to sobie... O! O kurde, dobra. Ole bomba! 3-0 Stachu, dwie bramki, jedna asysta. Dziękuję i dobranoc. I tak się robi Puchar Francji, Jezu. Niemiec oczywiście. No kurde, ta Borussia jest niesamowita. Ciekawe co to będzie w Juventusie. Myślę, że nie będzie źle, bo to tak naprawdę to wszystko Jones. Zasługa Jonesa. Ale fajnie sobie tu przełożył w ogóle. To myślałem, że już nic z tego nie będzie, ale bomba i to była praktycznie w Neuera piłka, ale była tak mocna, że nie zdążył zareagować. Zresztą swoje lata też już ma. No może jakaś bramka? Nie, nie będzie bramki. No już naprawdę kibicuję temu Bayernowi, nie? Ale oni nie potrafią nam strzelić. O, no chyba, że teraz! Co to jest? Niech mi to ktoś powie. Chłop, co to był? Który to był metr? No to był jakiś, no prawie 11 metr i on nawet w bramkę nie trafia. Koniec. 3-0. Mamy finał Pucharu Niemiec i jeżeli to był łatwiejszy mecz niż finał, no to ciekawe co będzie w finale. <laughs> Ale myślę, że jednak będzie trochę trudniej, no bo tu było łatwo. Może nie w pierwszej połowie. Mam MVP, ale 8-1 ocena. W sumie nie jakaś bardzo duża. To szok, że w ogóle mam, bo ja tutaj 2 gole i asystę, to trochę mała ocena jak na takie statystyki. Może za pierwszą połowę dostałem taką niską. No i kto będzie na nas czekał w finale? Köln! No to tak jak chciałem. Wygrało 2-0 z Werder Brema i mamy Borussia Dortmund kontra FC Köln, czyli Kamiński, o ile będzie grał w ogóle, mam nadzieję, że tak. I to jest bardzo duża szansa na właśnie puchar i expy, no i pewnie króla strzelców, króla asyst też mogę mieć. No a teraz przychodzi pora na Włochy i Polska, reprezentacja. Nie mów, że nie mogę się doczekać, bo ja nie mogłem i nigdy nie mogę się doczekać tych meczów, tylko że tutaj jest taki problem, że ja jestem wystawiany na pomocy. O kurde, ja tutaj mam minus 6 overalla aż. Ale mają bramkarza. Ale powiem wam, no te Włochy do pyknięcia.
Bramkarz na pewno będzie nam przeszkadzał, ale myślę, że nie odbiegamy jakoś bardzo tutaj składem. Myślę, że jest to do zrobienia. <gasps> Ej, what the fuck? Piotr Zieliński ma 16 lat, bo to jest regen. To znaczy, że odszedł na emeryturę i powrócił jeszcze raz. I ma bardzo niski overall, w ogóle gra tutaj na pomocy i on poszedł szybciej na emeryturę niż Robert Lewandowski? What the shit. A więc tutaj był Zieliński, ja go szukałem w jednym z odcinków i nie mogłem go znaleźć, a tu się okazało, że on po prostu poszedł na emeryturę. Ale oczywiście za awans trzeba sobie dać expa, dwie bramki asysta, wygrana i MVP, co daje nam nowy poziom w ogóle, 83. No i proszę, tak wygląda teraz nasza gwiazda, jest już niesamowicie mocna. Dałem sobie też nawet trochę w defensywę teraz w sumie. No i mamy na razie 13 występów w reprezentacji Polski, 4 gole, 2 asysty. Dupy nie urywa, no. A ja może jeszcze raz pokażę wszystkie grupy eliminacji tutaj. Tutaj mamy 8 grup, czyli 32 zespoły. Nie mam pojęcia konkretnie, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że dwie reprezentacje z każdej grupy wychodzą, więc myślę, że tutaj powinniśmy mieć ten awans, bo w naszej grupie mamy Włochy, Czechy i Izrael. No to chyba kosztem Czech i Izraela zdobędziemy te drugie miejsce. Gorzej jak się okaże, że tylko pierwsze wychodzi, ale wątpię w to raczej. Mamy rok 2029 w naszej karierze, więc to są eliminacje i pierwszy mecz do nich do Mistrzostw Świata 2030, więc no tak jak mówię, fajnie by było pojechać. Jak Jones przełoży formę z Bundesligi, z Borussii, to na pewno będzie dobrze. No zobaczymy, co tam chłopaki grają. Mnie to bardzo ekscytuje, kurde, reprezentacja Polski to jest coś. Po co ja to gram w ogóle? O kurde, czemu to nie siadło? O nie, co za strata Jonesa! I rzut karny będzie, czy nie? Nie, to jest symulka? Ej, to jest symulka chyba. No tak się mi wydaje, bo jakoś tak nie ma wrzawy na trybunach, jakieś takie dziwne to jest. Tak, to była symulka, czyli to jest żółta kartka, ale to dziwne, bo tutaj moim zdaniem to był faul i rzut karny i to wszystko jeszcze po mojej stracie, a teraz jest okazja, no dawaj Zieliński, uwaga! Ale gówniane podanie do Roberta. Wow! O nie! Ale zablokowany strzał, no dawać jeszcze to trzeba wybić. Koniec. 1-0, no kurwa. Stefano Terrazzino nam strzela, ja jebie. Ja pierdzielę, ciężko jest, kurde, ciężko się gra w tej reprezentacji Polski, to było widać na Euro, to jest widać i teraz. Tutaj Włochy, bardzo fajna akcja, no ale też my nie stwarzamy jakichś fajnych sytuacji. Przeciwnicy to potrafią zrobić, no i nie wiem, czy uda się chociaż tutaj do remisu sprowadzić, bo naprawdę ciężko jest w ogóle cokolwiek tutaj zrobić. Ale będziemy się starać, mamy jeszcze pół godziny, a jak nie, no to trzeba będzie pokazać, na co nas stać w meczu z Izraelem. Tam już trzeba będzie wygrać. Tym bardziej, że u siebie gramy. No tutaj to jeszcze gramy na wyjeździe, to pół biedy.
Teraz może dobre zagranie Białek! Ale kurde, no on musi bardziej agresywnie tam wchodzić. O, teraz jak mi wychodzi ładnie. Zieliński, uwaga. Co to jest, kurwa? O, panie! O, panie, mam déjà vu. No, teraz... <laughs> Ej, what the fuck, co to było? <laughs> Ja pierdzielę, chłop leciał i coś tam takiego odjebał. I dosłownie ta sama sytuacja, parę sekund później. Ale tym razem już jest remis, wyrównanie. Powinienem się bardziej cieszyć, tylko trochę jestem confused. Kurde, nie wiem w sumie, jak po polsku to słowo powiedzieć. Jestem confused, bo nie mam pojęcia, co tu się stało. Stały się naprawdę dziwne rzeczy, ale okej, mamy remis, 1-1. O, panie! No, proszę. I do Roberta jeszcze. Ja pierdzielę, ej, wygramy to! Ej, my to wygramy! Mam dwie asysty teraz i obydwie do Robercika! What the fuck? Ale się cieszą, <laughs> ale się cieszą! Będziemy mieli zwycięstwo na włoskiej ziemi! Z ziemi włoskiej do polskiej, dokładnie tak! Wow! Bo tutaj dobre zgranie i od razu podanie do mnie, a też chciałem to próbować jakoś kończyć, ale trochę się nie dało. Bardzo szybko do mnie dobiegali, ale na szczęście Robercik się pokazał, mimo że nie wiem, co on tam zjebał, ale czajcie to, było 1-0, kiedy Robercik taką akcję rozjebał. <laughs> I już jest 2-1. Jeszcze ja narzekałem, że nic nie da się zrobić. Wszystko się da zrobić. Szkoda, że na Euro nam to nie wyszło. Koniec meczu, mamy zwycięstwo! I absolutnie się tego nie spodziewałem. Widzę, że Robercik jest zawodnikiem meczu. Wiadomo, że tak, zasłużenie. 41-letni Robert Lewandowski, najlepszy na boisku przeciwko Włochami. No ale jak patrzymy na te nazwiska Włochów, nie ma tutaj niesamowitych nazwisk, tak szczerze. Bastoni, Donnarumma i myślę, że Moise Kean też by można było powiedzieć, bo on ma tutaj dobry overall, ale tak ogólnie w rzeczywistości Moise Kean to nie jest nie wiadomo kto. A ja miałem ocenę 8,8, czyli też bardzo fajnie. No mamy zwycięstwo na pierwsze eliminacje, tutaj tak wyglądają pozostałe mecze, nie będę się rozczulał nad nimi. Obejrzymy sobie grupy, jak już będzie po wszystkim i zobaczymy, kto awansował. A, mogłem zobaczyć, ile Czechy wygrały, ale widzę w sumie, że 2-0 wygrały Czechy z Izraelem i my też powinniśmy sobie teraz z nimi poradzić. Odbieramy doświadczenie oczywiście za mecz z Włochami 270 expa dokładnie. No i mamy jeszcze mecz z Izraelem. No to zobaczymy, co to będzie, a w ogóle zobaczcie, co tutaj się szykuje. PSG, ćwierćfinał. No zobaczymy, zobaczymy. Nie zapeszajmy może jeszcze. Jaki skład na dziś, panie generale? Michał Rosiak Nie znam go w sumie, ale całkiem niezły. I Kacper Łopata. Przyda się, bo będziemy kopać dzisiaj Izrael. Okej, takie skromne 3-0 bym przyjął. Myślę, że to jest taki wynik minimum. Izrael na naszej ziemi to moim zdaniem są chłopcy do bicia. A nawet w rzeczywistości kiedyś tak było za wuja Brzęczka, jak nam nie szło, ale z Izraelem 4-0 żeśmy wygrali. I wtedy jeszcze takie fajne stroje mieliśmy. No one były fajne te stroje. Zawsze chciałem, żeby coś pokombinowali z tymi strojami, a one zawsze zwykłe, białe, takie gówniane. A tamte były fajne, taka połowa czerwona, połowa biała, były naprawdę spoko, zawsze coś innego. O! Ja pierdzielę, chłop strzelił naprawdę, naprawdę. Mógł strzelić wszędzie, a strzelił w ryja. Dobra, zobaczmy. Zagranie i bramka, what the fuck? Ale gol! Wiktor Bogacz! Bardzo mi się podobają takie bramki przy bocznym słupku. Po prostu przy słupku. I po ziemi to było chyba. I bardzo mądrze też zachował się tutaj Robert Lewandowski, bo zebrał obrońców, co prawda, i przepuścił tą piłkę, bo się bałem, że on będzie tutaj chciał próbować dotykać, ale na szczęście tego nie zrobił, a tutaj dobre z pierwszej piłki przejęcie. To po ziemi nie było, ale blisko ziemi taki płaski strzał. No to 1-0. O! Aj, kurde, szkoda. Tak, spoko. Robert Lewandowski, 41 lat u nas tutaj w karierze i strzelił dwa gole z Włochami, teraz strzela z Izraelem. Trochę się tu wylało, bo tutaj bramkarz, a tutaj to... A, szkoda szczępić ryja. Czy mi to jakoś szczególnie nie odpowiada? Nie, walimy lamanitę tutaj reprezentacją Polski. O, dobry strzał. O, będzie kolejna okazja, nikt go nie pilnuje! 2-1, proszę bardzo. A jednak odgryźć się potrafią. Słuchajcie, defensywa to nie jest moja robota. Wszelkie zażalenia proszę do obrońców. Nawet nie wiem, kto tam stoi. O! Ej, co? Jak tutaj gola nie ma? Ale pięknie wyskoczył Wiktor Bogacz. To chyba będzie nasza nowa gwiazda reprezentacji, poza mną oczywiście. Ale tutaj widziałem, jak ta piłka leci już do bramki, a jednak wypełzła <laughs> jakoś poza. O, no to musi być gol. 3-1, Robert Lewandowski z golem. Drugim <laughs> znowu. A kto strzelił tego jednego? Szczerze nie pamiętam, kto strzelał. Chyba Wiktor Bogacz. No ja chyba nie strzelałem. Ty, ale porobił Nikola Zalewski, a ja ciągle leżę na boisku, wow, ale była akcja. Dobra, zobaczmy, czy chłop dostanie żółtą. Tak jest, żółta kartka, bo tutaj zostałem faulowany. A nie, ty kurwa, to nie ja byłem faulowany, ale ja też byłem faulowany. Dan Glazer booked. No i to jest jedyna żółta kartka, czyli na faul na mnie nic nie ma, tak? Chciałem bonusik i prawdopodobnie będę miał kontuzję, bo leżałem na murawie dosyć długo. I prawdopodobnie będę miał kontuzję, bo leżałem na murawie dosyć długo.
Tak jest, Wiktor Bogacz i Lewandowski dwie bramki, 3-1. No niestety wpakowali nam tą jedną bramkę. Ej, co? Ale ja jestem MVP! Jakim cudem? 8-8 ocena, Robert 8-1, Wiktor Bogacz 8-5? Ej, no to z dupy wzięte te oceny, ja nie rozumiem. Ale zobaczmy sobie to jeszcze raz. No ja mam tylko dwie asysty, jednej nie miałem, bo tam zamieszanie było przy rzucie rożnym. Wiktor Bogacz miał gola i Robert miał dwa gole, a jest gorszy niż Wiktor Bogacz. Bardzo dziwne te oceny są czasami, czasami są bardzo trafne, ale nie zawsze. Czy ja zasługiwałem na MVP? Nie mam pojęcia, dajcie znać w komentarzu. No coś tam w tym odcinku udało się zebrać tego expa. To nie było jakoś mega dużo, ale zawsze coś. No i mamy wyniki i mamy też potwierdzenie, że Włochy nie są w najlepszej formie. Teraz remisują z Czechami i grupa po dwóch kolejkach wygląda w ten sposób. Dużo się rozwinie jeszcze w czerwcu, bo w czerwcu będziemy grali aż 3 mecze tych eliminacji, ale jak na razie idzie nam niesamowicie. No i wbiliśmy sobie 4 asysty w reprezentacji Polski. W sumie w eliminacjach też możemy być królem strzelców albo asyst. Jak na razie król asyst idzie pełną parą. No a przed nami właśnie teraz mecze z Paris Saint-Germain. No i jak się okazuje, nie dostałem tej kontuzji na całe szczęście, bo gdybym dostał kontuzję, opuściłbym ten mecz z PSG pierwszy i to jeszcze mecz u siebie, więc szkoda by była. Ale naprawdę bardzo długo leżałem na murawie, więc trochę dziwię się, że nie dostałem tutaj kontuzji. Byłoby ciekawie, no, opuścić to pierwsze spotkanie, pewnie byśmy dostali w ciry 4-0 i weź to później odrabiaj. No ale to wszystko już oczywiście w następnym odcinku i jeżeli nie widziałeś zmagań z AS Monaco, a nie było zbyt łatwo, to zobacz sobie ten film.